Siemaneczko, widzowie, dzisiaj gramy w policję. Tak, dobrze słyszeliście, gramy w policję. Teraz mogę wam powiedzieć, że tu stoi nasza policja, więc super. I co? Zaczynamy. Okej, zaraz wam wytłumaczę, o co w tym chodzi. Jedziemy. Mamy tutaj oczywiście syrenę. O tak, oczywiście. Mamy też migające światła i po prostu nic. I teraz, jak widzimy jakieś auto, w którym na przykład się wyświetla, poczekajcie, o, na przykład przekroczenie prędkości, to włączamy syrenę i go gonimy. Jak pisze nad nim stop, to on się zatrzymuje, my się zatrzymujemy i wychodzimy. Teraz otwieramy bagażnik, czy nic nie ma w bagażniku, bo może mieć osobę albo coś. I kto to jest? Tim Lewis, proszę. Przekroczenie prędkości. Damy mu 104 zł. Tutaj nic nie zaznaczam, bo nic nie miał w bagażniku. Klikamy ticket i to będzie mandacik, niech zapłaci i super. I wsiadamy. No i tak się będzie życie kręciło. Zawsze ludzie z busami często nic po prostu nie mają w bagażniku, ale no i ja wam właśnie chcę najbardziej pokazać, że coś jest w bagażniku nieraz kogoś. Ja lubię takie auta, co stoją tutaj na poboczu, bo one właśnie stoją i nic nie robią, ale tam właśnie od czasu do czasu wyjeżdżają. O! O nie, trzeba gonić. Gonimy, trąbimy, trąbimy, trąbimy. Jest stop. Okej. Idziemy zobaczyć, czy coś ma w bagażniku. A, ma tylko cement, czyli nic dokładnego. Patrzcie, ja nie mogę na ich wąsy. Kevin Silver. Właśnie, teraz mamy święta i Kevin kojarzy się z filmem Kevin sam w domu, nie?
Więc no, przekroczenie prędkości 30 km. No i legalną rzecz miał w bagażniku, czyli tylko to zaznaczamy. Damy mu 4... Nie, ja mu chcę dać stówkę. Dobra, stówka. No i poszło. Dobra, lecimy. Teraz wiecie, nikogo nie będę łapał, tylko jadę na autostradę, bo na autostradzie zawsze jest dużo osób. O nie, o nie, ja się wkopałem. Jadę właśnie na tą autostradę. Często mamy takie osoby, co uciekają z więzienia i trzeba być blisko nich, żeby złapać ich, bo oni uciekają z więzienia swoimi autami, więc... Dobra, jesteśmy tutaj i ja często lubię robić tak, patrzcie. Wjeżdżać tu, zakręcać, hamować, wjeżdżać tutaj tyłem. Jak kogoś będę widział, to po prostu tak wyjeżdżać, tak nagle. Więc czekamy. O, tam ktoś był. O nie, nie tego złapałem. Ale dobra, tu ktoś jest. Ojoj. Patrzcie, jaka lipa, dymi mi się spod maski. O nie. Najgorzej, patrzcie, dymi mi się. No dobra. Idziemy do tego gościa. W bagażniku nic nie ma, tak jak wam mówiłem, że prawie nic nie ma. O nie, to pani jest. Dzień dobry, proszę pani, jak pani ma na imię? Karen Brown. Mhm. Dobra, no tylko przekroczenie prędkości, bo tutaj nic w bagażniku nie miała. No, zrobimy jej 630 zł. Dobrze. Jeżeli chcecie wersję policyjną z gierki Nikolki, to oczywiście piszcie w komentarzu. I teraz właśnie lecimy.
Poczekajcie, wiecie co zrobię? Kliknę tutaj na pauzę. I teraz sobie kliknę tutaj na policyjny, no na policyjną bazę. I ona mnie przekieruje na tą stronę właśnie o tą. I teraz, o Jezu, tu jest muzyka jakaś. Musimy ściszyć. I tutaj mogę kliknąć na te samochody tutaj. I teraz patrzcie, wchodzę i teraz robię tutaj na takie klucze i młotek. I płacę za 76 zł i mam naprawione autko. Klikamy tutaj na strzałeczkę, żeby powrócić, tak, tą. Powracamy. I tutaj tak, możemy zatankować do pełna i możemy umyć samochód. My zrobimy to i to. Teraz tankujemy do pełna, to klikamy tutaj. I robimy do pełna i to nas będzie kosztowało 4 zł i 31 groszy. Kupujemy. I teraz umyjemy swoje autko, bo trochę jest zabrudzone tutaj. Za 100 zł? No dobra. Mamy. No i co? I też można tutaj odbierać pieniądze. O! <gasps> Mam 1000, patrzcie, mam 1059 zł. No jestem po prostu w niebie. Dobra. No to co? Lecimy dalej łapać osoby. Lecimy. Poczekajcie, też trzeba podgłosić, żeby było słychać syreny i w ogóle. Będę jechał wolno, żeby kogokolwiek, wiecie, tak szybko złapać. Żeby szybko zawrócić na wypadek albo coś. O! O nie, ktoś we mnie wjechał. Gdzieś tutaj był, nie? O nie, o nie, coś mi się zaciął, o nie. O nie, o, jest, jest, jest. Nie mogę opanować samochodu. Trąbimy.
Jest. <clears throat> Jest. No i wychodzimy do niego. Wychodzimy. Patrzcie, o ten napis stop chodzi, że jak piszę stop, to znaczy, że jest już złapany. Dobra, oj, patrz, oj, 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 patrzymy. No chyba pierwszy raz coś ma. Bo, o Jezu, ma piwo. No nic, no tutaj jest piwo. Więc dobra, idziemy zobaczyć, kto te piwo wozi. I ty, to jest chyba ten sam gościu, co wtedy był, nie? Ale ma inaczej na imię. Jakub Silver. No dobra, zaznaczamy mu teraz, patrzcie, bo ma piwo, a wiecie, nie można prowadzić podczas alkoholu. Może nie pił, no ale coś mu trzeba tam dać. Dobra, 340 zł. Ticket. Też możemy kogoś do aresztu wsadzić, ale ja dopiero co zainstalowałem tą aplikację i jeszcze nie mam wybudowanego aresztu, nie? Dzisiaj będzie krótki odcinek, bo też zaraz mam wyjazd, więc jak chcecie część drugą, to piszcie w komentarzach. Coś mi się lekko obiło tutaj o ekran. No, ktoś przekroczył prędkość. Jeszcze nikogo nie mieliśmy, że ktoś uciekał, nie? Więc jestem ciekawy, czy ktoś będzie uciekał dzisiaj. Ojej, na aucie się zrespiłem. Dobra. W bagażniku tylko opona. Czyli nic. Jezus Maria, jakie ona ma oko. Susan Apple. Aha, no dobra. Też nie, damy jej 255 zł. I klikamy ticket. Pewnie osoby będą mnie pytały, jak się wychodzi z samochodu. Owszem, jak się całkowicie zatrzymamy, tutaj mamy taki zielony guzik i w go trzeba po prostu kliknąć. No i już wychodzimy z samochodu. I pewnie osoby będą mnie pytały, jak wejść. Kierujemy po prostu się na auto. No i tutaj mamy narysowane autko i w to trzeba kliknąć.
Za minutkę kończymy film, kochani, bo zaraz mam wyjazd. Ale część druga podejrzewam, że będzie. Teraz ostatnią osobę łapiemy. No, się trafiła. Poczekajcie, ja chcę złapać inną osobę, która jakby nie przekroczyła prędkości, tylko coś innego zrobiła. Więc do innej osoby jakiejś. Może taką znajdziemy. Bo ja chcę wam na przykład, nie wiem, złapać osobę, która wypadek spowodowała albo coś takiego. A tu na razie nic. Bo jak wyjdzie na to, że jeszcze nie mam tego odblokowanego, no to zrobimy te autko. No wszyscy, widzicie, przekroczyli tylko prędkość. No to łapiemy chyba tych, co przekroczyli prędkość, nie? No bo nie mam innej osoby. Dobra. To skręcimy sobie tutaj. I tutaj. No i teraz jak znajdziemy jakąś osobę, no to... Poczekaj, może na syrenie pojadę, to ktoś coś zrobi. Jak obiecuję, że jedną osobę, to jedną osobę. O nie, o nie! Hamulec mi nie jest zadziałał. O nie. O! I co, zatrzymam ją? Tak, nie. Zatrzymamy tylko tą panią i kończymy, no bo nikogo innego nie ma. Ale pewnie będzie w drugiej części. Patrzymy, czy coś ma w bagażniku. Tylko cement. Jezu, jak ja nienawidzę, jak oni takie oczy mają. Karol Carpenter. No nic. Dobra, dajemy 748 zł. Ticket.
Dobrze, widzowie, kończymy ten odcinek. Jeżeli chcecie część drugą, to piszcie w komentarzu. Też pewnie się zaraz nam odblokuje, że na przykład jakiś złodziej ukradł coś albo coś podobnego. Piszcie w komentarzu, czy chcecie część drugą i mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawiajcie łapki w górę, jeżeli ktoś chce, może zostawić subskrypcję. No i powodzonka w szkole. Pa, pa!